Hejka, jestem Paradoks i witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. No cóż, premiera szóstego sezonu za nami i okazuje się, że nie tylko ja byłem rozczarowany. Co do moich pierwszych wrażeń, to niektórzy się ze mną zgadzali, inni częściowo się ze mną zgadzali, inni prosili, żebym nie darł tak ryja, torka, a ktoś nawet dokładnie przedstawił mi, co myśli o początku szóstego sezonu i poszczególnych odcinkach. Wow. Ale dobra, wystarczy już tego M L P na razie, dziś zajmiemy się czymś innym. Całkiem niedawno natknąłem się na kolejną bardzo świetną produkcję, która pochłonęła mnie na dobry tydzień. Mowa tu o serialu Awatar: Legenda Aanga. Co jest w tej produkcji tak niezwykłego i czy warto ją obejrzeć? Przekonajmy się! Serial zaczyna się przyzwoitym intrem oraz prowadzeniem, które informuje nas o obecnej sytuacji w krainie, w której toczy się akcja. W skrócie, były sobie kiedyś tam cztery narody, plemię wody, ognia, ziemi i powietrza. Wszystkie te narody żyły sobie w pokoju, aż do pewnego momentu, kiedy to naród ognia postanowił przejąć władzę nad światem. Właściwie to władca ognia postanowił to zrobić, ale w serialu to jest uogólnione. Tak czy inaczej, tylko Awatar, mistrz czterech żywiołów, mógł go powstrzymać, ale zniknął bez śladu. Następnie poznajemy głównych bohaterów, Katarę i Sokkę z plemienia wody, którzy podczas łowów znajdują zakutego w bryle lodu chłopca imieniem Aang, który okazuje się być awatarem. Poznajemy również jednego z głównych antagonistów, księcia Zuko, który jest na banicji i aby odzyskać honor, musi złapać awatara. Aang zaprzyjaźnia się z Katarą, ale niestety książę Zuko przybywa do ich wioski i zabiera Aanga, po czym Aang mu ucieka, rozwalając mu przy okazji statek i razem z Katarą i Sokką postanawiają wyruszyć do północnego plemienia wody, aby Aang opanował żywioł wody, gdyż tylko on może powstrzymać naród ognia i aby to zrobić, musi opanować wszystkie cztery żywioły. I tak z grubsza to cała fabuła. Cały serial jest naprawdę świetny i naprawdę godny polecenia. Ogólnie całość jest podzielona na trzy sezony, czyli trzy księgi. W pierwszej księdze, czyli księdze wody, Aang będzie musiał opanowywać yy, magię wody. W księdze ziemi, czyli księdze drugiej, Aang będzie opanowywał yy, magię ziemi, a w księdze trzeciej, czyli księdze ognia, Aang będzie opanowywał żywioł ognia. Czy magię ognia, jak to woli. Za co przede wszystkim muszę pochwalić ten serial, to postacie. Postacie są tu po prostu świetne. Główni bohaterowie są tu naprawdę fajnie ukazani i po prostu aż od razu chce się ich lubić. Antagoniści tutaj po prostu są jakieś ludzie dosłownie bez duszy i serca, których po prostu masz ochotę skopać w każdej scenie z nimi. Oprócz księcia Zuko, bo on w gruncie rzeczy nie jest zły i to jest jedna z moich ulubionych postaci. Co najlepsze, wszyscy mają tu oryginalną osobowość. Każda postać ma inny charakter, inną osobowość, mm, lubi inne rzeczy, po prostu wszyscy są po prostu mega ciekawi, nawet yy, te postacie drugoplanowe, te postacie trzecioplanowe są nawet ciekawe. No jest po prostu super.
Fabuła jest prosta, ale dobrze przedstawiona. Jest tu również dużo śmiesznych i totalnie rozbrajających scen. Akcja jest totalnie w dechę. Cały serial koncentruje się głównie na epickich walkach, co jest po prostu świetne. Jest tu również bardzo dużo nieprzewidywalnych zwrotów akcji, co sprawia, że po obejrzeniu jednego odcinka od razu musisz włączyć następny. Od razu chcesz włączyć następny, chcesz się dowiedzieć, co będzie dalej, jak to się wszystko potoczy, czy ktoś umrze, czy ktoś nie umrze, czy wygrają, czy może nie wygrają. Po prostu musisz obejrzeć wszystko za jednym zamachem, ale i tak ci nie starczy czasu, bo odcinków jest zaraz sześćdziesiąt, czy tam siedemdziesiąt, no gdzieś tyle. Więc naprawdę będzie, jest co oglądać. Jest totalnie super amazing. Dubbing polski jest dobry, tylko że głosy się strasznie często powtarzają, to jest dosyć dziwne. W jednej scenie chyba jeden aktor podkładał y, głos do czterech postaci, co było naprawdę dziwne. Y, ale y, dubbing jest naprawdę dobrze zrobiony i moim zdaniem i w ogóle mi to nie przeszkadzało, że y, tak jest, że jest tak mało osób y, podkłada tam głos, chociaż tam jest tak dużo postaci. Nie, jakoś nie, na początku to mi przeszkadzało, ale później przestałem na to zwracać uwagę, ponieważ akcja jest w dechę, wszystko jest w dechę i to skupiłem się bardziej na akcji, na fabule, na tym wszystkim, co się tam dzieje, niż na to, że głosy się powtarzają. Zakończenie też jest naprawdę super, moim zdaniem lepszego już nie dało się zrobić. I w przeciwieństwie do M L P ta seria nie jest przeciągana. Kończy się wtedy, kiedy się powinna skończyć. Ale serio, gdy to oglądałem, przez cały czas wyobrażałem sobie, jak M L P by wyglądało, gdyby właśnie było nakręcone w takim stylu. Czyli niesamowite walki, nieprzewidywalne zwroty akcji, antagoniści, z, z którymi walczy się przez całą serię, nieco cięższy klimat. To byłoby po prostu zarąbiste. W Awatarze jest też dużo wątków miłosnych. Kolejna rzecz, która bardzo mi brakuje w M L P. Ja po prostu uwielbiam wątki miłosne. Czemu w M L P ich nie ma? Nie wiem, pytajcie się ich. Ale Spike i Rarity to nie jest wątek miłosny, to jest joke! Ej, nie lubię takich joke'ów. Chociaż nie, takie joke'i też są fajne, ale brakuje mi tu prawdziwych wątków miłosnych. Czemu nie ma tu wątków miłosnych? Przecież to się by idealnie nadawały wątki miłosne, no debile! Ale dobra, M L P jest takie, jakie jest, może kiedyś będzie tak samo dobre jak Avatar, ja nie wiem, zobaczy się. W każdym razie Awatar Legenda Aanga dostaje ode mnie dziesięć na dziesięć. Jest to totalnie zarąbista produkcja, którą gorąco polecam każdemu. Okej, to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby subnąć, jeśli tego jeszcze nie robicie, i żeby zalajkować, jeśli wam się podobało albo nie podobało. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Narka!